Daj mu się zmęczyć trochę. Daj mu się trochę zmęczyć.
To nie jest.
No ciągnij, ciągnij, wędkę do góry trzymaj. Do góry wędkę. Ciągnij, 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 do góry, do góry wędkę.
Nie, nie.
Do góry wędkę podnieś. Do góry, do góry wędkę.
Nie mogę. Ciągnienia tatuś.
No, dobra, niech się zmęczy trochę. Poczekaj, pokaż się. Pokaż się, pokaż się. Do góry, do góry, do góry trzymaj. Do góry, nie popuszczaj mu tak. Do góry, ciągnij, zwijaj. Sam musisz wyciągnąć, zwijaj. Zwijaj, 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 bo jeszcze go nie widać.
Co?
No zwijaj, zwijaj. Gdzie go masz?
Nie wiem. Trochę popuścił, ale znów brał.
Co, zerwał się?
No zerwał się, ale bierze. No, no bierze, ale się trochę zerwał, ale...
Nie, no masz go. Do góry, wędka. Słuchaj, może złapałeś sandacza albo... No dawaj, ciągnij, ciągnij sam. Odejdź tam dalej od brzegu najwyżej. Odejdź, podciągnij. Gdzie on w ogóle jest? No, do góry wędkę. No ciągnij, ciągnij, ciągnij. Grzesiu, sam ciągnij, ciągnij, zwijaj, zwijaj wędkę.
Trochę popuścił.
Zwijaj, nie, ma, jest, siedzi, siedzi. Trochę, poczekaj, poczekaj, niech się zmęczy. Potrzymaj go trochę, potrzymaj go, ale nie, wędkę trzymaj tak.
Dobra.
No, podkręć trochę. Benia ma, czy ma rybę ciągnie, zobacz.
Mamy wiaderko.
Dobra. No ciągnij, ciągnij. Skręcaj, skręcaj sam. Pomagaj, no, skręcaj sam. Grzesiu ciągnie rybę, skręcaj.
Tutaj macie wiaderko.
Skręcaj, Grzesiu, wędkę trzymaj do góry. Weź to wiaderko, Marysia, na razie.
Na razie weź.
Ule!
Ciągnij, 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 bo wielka ryba, zobacz, ja ją nakręcę. No ciągnij, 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 do góry, do góry, do góry wędkę. No nie ma, Benia. Beniusia. On sobie sam da radę, patrz jak chodzi. Patrz jak chodzi.
To nie sum?
Ciągnij.
Nie wiemy.
Patrz, tutaj jest, tutaj, ciągnij, ciągnij, podkręcaj teraz. Do góry wędkę, do góry wędkę. O, jaki wielki, podnieś do góry wędkę.
No nie może, przecież ciężki.
Da radę.
Pomog, pomóc ci trochę?
Nie, on se da, sam da radę.
Grzesiu.
Da sobie radę. Da sobie radę, Benia.
Ale ja chciałabym też, Grzesiu. Mogę pomóc ci, bo...
Ba sobie... Beniusia. Dajżeż mu złapać. Patrz jak chodzi, zobacz.
Ja pierdzielę, jaka ryba.
To jest karp.
Ciągnij, ciągnij, do góry wędkę. Patrz, już się zmęczył, zmęczył się już. Zobacz, jak się zmęczył. Widzisz, jak go zmęczyłeś? Widzisz? Złapałeś sam wielką rybę.
Dawaj na, do tego wiaderka.
Do tego wiaderka właśnie.
Ale czekaj, no podbierak by trzeba wziąć. Idź no po...
Marysia, leć tam po podbierak.
Nie ja już.
Dobra, no to idź.
Ja chcę wyciągnąć. Ja, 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 ja.
No daj, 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 niech se podtrzyma. A rybę Marysia taką dużą.
Matko.
To już tak, Grzesiu, to ją trzy razy złapałeś. <laughs>
Ja podbiorę.
No.
Tata, ty podbieraj.
Dobra, nagraj nas. Z tej strony.
O, ja nie dam, nie dam rady.
Z tej strony. No to daj ja. On już jest tak zmęczony, Grzesiu, że wiesz.
Co?
No.
To nie może odpłynąć.
No. Widzisz, jak go pięknie zmęczyłeś? No, odejdź, odejdź, Marysia, na chwilę. Marysiu. No, Wenia.
Pięknie go zmęczyłam.
No trzymaj, Grzesiu, do góry podnoś wędkę. Podnoś do góry. Do góry, wyżej. O, no, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, jeszcze. O, ale rybę masz.
Do wiadera.
No.
Och.
Do wiadera, wiadera.
No
Na razie musimy odpiąć.
A raz odepniemy. Daj. Kończy się karta już, wiesz, to już te.
Widzę, bateria się kończy.
Pokaż.
Jak mu dasz na imię?
No karp!
Poczekaj, pokaż Grzesiu tego karpia.
Mistrzyń.
Czekaj. Poczekaj. Grzesiu, no spójrz, spójrz na mnie.
Marysia, daj, włóż mu palca do buzi.
Nie, nie, no nie, tam, poczekaj. Poczekaj, nie nagrywaj na razie. Ja chciałem to holować.